Na rynku miejskim w Grójcu można było poczuć świąteczny klimat. Przez trzy dni odbywał się tam jarmark bożonarodzeniowy, który oferował nie tylko stoiska z rękodziełem i wypiekami, ale także atrakcje dla całych rodzin. Najwięcej działo się siedemnastego grudnia podczas Wigilii Miejskiej. Organizatorzy zapewnili przybyłym kolędowanie, koncert folkowej kapeli, warsztaty, spotkanie z Mikołajem, karuzelę wenecką oraz dmuchaną kulę śnieżną. Ważne punkty wydarzenia stanowiły przekazanie betlejemskiego światła pokoju i wspólne dzielenie się opłatkiem.
Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje, piastuje i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Betlejemskie Światło Pokoju od tylu, tylu lat przy udziale skautów austriackich, czeskich, słowackich, polskich wędruje prawie po całej Europie i rokrocznie jest przywożone do nas.
Dzień dobry wszystkim, czuwaj. E, tak jak tutaj druh, e, burmistrz powiedział, e, światło przywędrowało do nas ze Słowacji, gdzie słowaccy skauci co roku prze przekazują nas, nam na zmianę, a to na Krzeptówkach, a to na Swicie, e, Betlejemskie Światło Pokoju, które Do nich przywędrowało z Wiednia, gdzie oni odbierają je, później zmierzają na Słowację i przekazują je dalej nam, ponieważ austriaccy skauci rok do roku jeżdżą do Betlejem i tam z Groty Narodzenia Pańskiego odbierają betlejemskie światło pokoju. To prawda, w tym roku jest bardzo znamienne hasło czyńmy pokój. Hasło, które no, w świetle aktualnych wydarzeń dużo więcej dla nas znaczy. Dlatego dla was wszystkich, szanowni państwo, czyńmy pokój, czuwaj.
Dziękujemy bardzo.